Lili, jestem! Och, Tomek, przepraszam, że cię dostawiłam na, w gó- na górze tam wtedy. Aha, to ta niebieska purchawka. I spójrzcie, kto z nią jest. Splotkę, chodźcie, zniszczymy ich. Nie, zrób to sam, my cię już nie lubimy. Zdecydowanie, bardzo zdecydowanie. Ach, co się dzieje? Ratunku! O, to jest Tomek! Damo, uciekaj szybko, ja ci pomogę! Spokojnie, Damo, nie popełnię tego błędu co ostatnio. Uważajcie na wiadukt, nie jest bezpieczny. Mua, a, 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 a. Teraz cię dopadnę, burnecie stąd. Ha, ha, ha. Nie, nie dopadniesz mnie, Dieslu. Pomag pomagia, w którą nie wierzysz, jest silniejsza od ciebie. Możesz uciekać, ale nie możesz się ukryć. Prawda, Pazur? Ła, ha, ha. Pazur jest głodny. Och, weź to. Dasz sobie radę, Damo. Chodź tutaj, purchawko! Ła, ha, ha. Uważajcie! Nadchodzę, kaczy pazur! Ha, ha, ha! Lubię parowóz na ląd! Ha, ha! Aaaa! Purchawko! Teraz cię dopadnę, Burnęcie. Ale mam frajdę! Dobrze, Damo. Sieni Time zawsze będzie dla ciebie domem. Mam nadzieję. Spokojnie, Damo, damy sobie radę. Małe lokomotywy potrafią wielkie rzeczy. Dobra robota, Tomku! O, co się dzieje? Nie, proszę, nie, błagam, nie, nie. Eee. Purchawko! Czajniku! Blaszany czajniku!
Ech. No cóż, dobra, pora na rejs, prawda? Ech. Hmm.